Czy kiedykolwiek czułeś, że coś jest nie tak w twoim życiu, ale nie potrafisz dokładnie określić, co to jest? Jakby toczyła się niewidzialna walka wewnątrz ciebie, ciągnąc cię w przeciwne strony. Może czujesz się zmęczony, zagubiony, przytłoczony, a nawet pozbawiony motywacji, nie rozumiejąc prawdziwego powodu. A co jeśli powiedziałbym ci, że ten wewnętrzny konflikt ma swoje wyjaśnienie? Coś, co wykracza poza to, co widzisz, ale wpływa bezpośrednio na twoje emocje, decyzje, a nawet na twoje przeznaczenie. Mówię o dwóch podstawowych siłach, które rządzą nie tylko naturą, ale również naszą egzystencją, Yin i Yang. Prawdopodobnie słyszałeś o Yin i Yang, o tym starym symbolu taoizmu, który reprezentuje równowagę między przeciwnościami. Ale to, czego być może nie wiesz, to fakt, że te energie są aktywne wewnątrz ciebie, kształtując twój sposób działania, odczuwania i relacjonowania się ze światem. Yin reprezentuje przyjmowanie, łagodność, naturalny przepływ życia. Z kolei Yang to działanie, struktura, zdecydowanie. Obie te siły są niezbędne, ale oto problem. Gdy te energie są w nierównowadze, twoje życie zaczyna wymykać się z rąk, nawet jeśli tego nie dostrzegasz. I to jest kluczowy punkt, wiele osób żyje w nierównowadze, nie zdając sobie z tego sprawy. Jeśli czujesz, że twoje życie utknęło, że ciągle powtarzasz te same błędy lub że coś po prostu nie płynie, być może dlatego, że utknąłeś w jednym z ekstremów, nie mając dostępu do drugiej, istotnej części swojej energii. Ale spokojnie, jest rozwiązanie. I dokładnie tym się teraz zajmiemy. Jak rozpoznać tę nierównowagę i, co ważniejsze, jak przywrócić harmonię, aby odmienić swoje życie. Wszystko we wszechświecie działa w parach przeciwieństw, które się uzupełniają. Dzień i noc, zimno i ciepło, ekspansja i kurczenie się. Ten wieczny taniec nazywamy Yin i Yang. Nie są to wrogowie, lecz siły, które zależą od siebie, aby istnieć. Yin jest receptywny, płynny, intuicyjny. To cicha noc, niezbędny odpoczynek, głęboka emocja. To pauza między nutami w muzyce, ocean, który dostosowuje się bez oporu. Z kolei Yang to działanie, kierunek, struktura. To jaskrawe słońce w południe, siła, która napędza, dyscyplina, która buduje. To ogień, który pali, ale także oświetla. A najciekawsze, te siły nie są obecne tylko w świecie wokół ciebie, ale także wewnątrz ciebie. Pomyśl o swoim życiu. Jesteś osobą, która daje się ponieść przepływowi, zawsze dostosowującą się i intuicyjną, yin, czy raczej zawsze kontrolującą, dążącą do wyników i wyzwań, yang?
Wolisz słuchać czy mówić? Działać czy czekać? Teraz najważniejszy szczegół. Kiedy jesteś nadmiernie skłoniony w stronę jednej z tych energii, zaczynają pojawiać się problemy. Osoba z nadmiarem yin może stać się zbyt pasywna, pozbawiona inicjatywy. Z kolei ktoś zdominowany przez yang może stać się sztywny, niezdolny do relaksu. Dlatego pytanie, które musisz sobie zadać, brzmi: żyję w równowadze, czy utknąłem w jednym z ekstremów? Odpowiedź na to pytanie może wiele powiedzieć o wyzwaniach, przed którymi stoisz. Teraz, gdy już wiesz, czym są yin i yang, przejdźmy do sedna. Nierównowaga między tymi siłami może sabotować twoje życie, nawet jeśli tego nie zauważasz. Jeśli masz nadmiar yin, być może odnajdujesz się w tym trudności w podejmowaniu decyzji, prokrastynacja, nadmierna wrażliwość emocjonalna. Czujesz, że życie dzieje się z tobą, zamiast to ty mieć kontrolę. Relacje mogą stać się chaotyczne, ponieważ unikasz konfliktów i zbyt mocno dostosowujesz się do pragnień innych. Energia do działania po prostu nie istnieje, a to może prowadzić do stagnacji. Z drugiej strony, jeśli dominuje yang, sytuacja zmienia się diametralnie. Czujesz nieustanną potrzebę kontrolowania wszystkiego, działania bez przerwy. Twoje dni napędzane są przez cele, rywalizację i niepohamowaną chęć udowodnienia czegoś. Ale tutaj tkwi niebezpieczeństwo. Ta sztywność może odstraszać ludzi, niszczyć twoje wewnętrzne poczucie spokoju i przekształcać cię w osobę, która nigdy nie potrafi po prostu być. Stajesz się więźniem potrzeby bycia zawsze na czołowej pozycji. Zatrzymaj się teraz i pomyśl, co by było, gdyby całe twoje życie było kształtowane przez tę nierównowagę. Jeśli twoje trudności, wyzwania, a nawet trudne relacje byłyby tylko odzwierciedleniem niekontrolowanego yin lub yang w tobie. A co z patrzeniem na świat wokół nas? Jak kultury i narody radzą sobie z tymi energiami na poziomie zbiorowym? To tutaj koncepcja yin i yang nabiera jeszcze bardziej fascynującej perspektywy. Jeśli równowaga między yin i yang jest wyzwaniem dla jednej osoby, wyobraź sobie, jak to wygląda w przypadku całych społeczeństw. Kraje, kultury, a nawet miasta mogą mieć przewagę jednej z tych energii. I uwierz mi, ma to bezpośredni wpływ na sposób, w jaki ludzie żyją, myślą i wchodzą w interakcję ze sobą. Weźmy na przykład Stany Zjednoczone. Mamy Kalifornię, miejsce bardziej yin, z otwartym, elastycznym i receptywnym podejściem. Tutaj wszystko jest płynne, od idei po relacje międzyludzkie. A teraz porównaj to z Teksasem, miejscem o energii yang. Tam nacisk kładzie się na niezależność, siłę i tradycjonalizm.
Jeśli twój samochód zepsuje się w środku drogi w Kalifornii, ktoś zaprosi cię na herbatę i pogawędkę o energii kosmicznej. W Teksasie drzwi mogą się otworzyć, a ktoś z bronią zapyta, czego chcesz. A jak to wygląda w twoim kraju? W twoim mieście? Gdzie ono pasuje w tym spektrum? Kultury bardziej yin skłaniają się do priorytetowania harmonii, empatii i dobra wspólnego. Cenią połączenie i gościnność, ale mogą popaść w pasywność i brak struktury. Z kolei kultury bardziej yang napędza działanie, dyscyplina i koncentracja na wynikach. Ale kiedy yang wymyka się spod kontroli, pojawiają się społeczeństwa konkurencyjne i zimne, gdzie indywidualizm tłumi poczucie wspólnoty. A teraz pojawia się najważniejsze pytanie. Jak ta energia kulturowa wpływa na ciebie? Czy otoczenie, w którym żyjesz, wzmacnia twój własny brak równowagi? Obserwując kultury wokół nas, musimy również spojrzeć w głąb siebie. Jak możemy zastosować koncepcję Yin i Yang w naszej duchowej podróży? Jeśli jest ktoś, kto może pomóc nam dostrzec coś poza dualnością Yin i Yang, to jest to Eckhart Tolle. Dla niego prawdziwa równowaga nie polega na próbie kontrolowania tych sił, ale na przebudzeniu do czegoś, co jest ponad nimi, do świadomości. Tolle naucza, że zarówno Yin, jak i Yang należą do świata form, świata polaryzacji, w którym wszystko jest zawsze w ruchu. Istnieje jednak coś głębszego w nas, stan obecności. Kiedy jesteśmy naprawdę obecni, nie jesteśmy pociągani przez skrajności tych energii. Zamiast tego stajemy się przestrzenią, w której one się manifestują. Jak mówi, prawdziwa wolność nie polega na wyborze między jednym biegunem a drugim, ale na uświadomieniu sobie, że nie jesteś żadnym z nich. Jesteś przestrzenią, w której wszystkie polaryzacje pojawiają się i znikają. To zmienia wszystko. Zamiast identyfikować się z nadmiarem yin, tendencją do zatrącenia się w pasywności lub ucieczce, lub nadmiarem yang, wieczną potrzebą kontroli i działania, zaczynamy działać z głębszego stanu, w którym panuje jasność i naturalna równowaga. Ale jak wprowadzić tę świadomość do codziennego życia? Jak uniknąć bycia pociąganym w jedną lub drugą stronę? Odpowiedź może tkwić w tym, jak radzimy sobie z naszymi emocjami i myślami, co prowadzi nas do następnego kluczowego punktu. Jeśli yin i yang są zawsze w ruchu w nas, jak dowiedzieć się, czy jesteśmy w nierównowadze? Sygnały są wszędzie. Jeśli jesteś zbyt yin, możesz czuć się ciągle zmęczony, zbyt dużo prokrastynować lub unikać konfliktów za wszelką cenę. Twoje ciało może wydawać się bardziej cofnięte, ramiona mogą być zgięte, a oddech płytki. Chować się przed światem, czując się zagubionym lub pozbawionym celu.
Jeśli jesteś zbyt yang, możesz zauważyć niekontrolowaną potrzebę bycia zawsze zajętym, impuls kontrolowania wszystkiego wokół siebie. Twoja postura ma tendencję do bycia bardziej sztywną, mięśnie napięte, oddech krótki i przyspieszony. Czujesz, że musisz wygrać, coś udowodnić, być wciąż w kontroli. Sekret nie polega na tłumieniu jednej strony, ale na znalezieniu punktu równowagi. Oto kilka prostych sposobów, jak to zrobić. Uważność. Zarezerwuj kilka minut dziennie na obserwowanie swojego oddechu i ciała. Jeśli jesteś zbyt yang, zwolnij. Jeśli jesteś zbyt yin, wnieś więcej obecności do swoich działań. Zmiana postawy. Jeśli zauważysz, że jesteś zgarbiony, yin, wyprostuj kręgosłup i otwórz klatkę piersiową. Jeśli jesteś zbyt napięty, yang, zrelaksuj ramiona i złagodź wyraz twarzy. Dostosowanie rutyny. Jeśli czujesz się zbyt zatrzymany, dodaj małe działania, które wprowadzą więcej ruchu. Jeśli ciągle biegasz, STW zamknięte RZ chwilę na odpoczynek. Eksperymentuj. Wypróbuj małe dostosowania i zauważ, jak zmienia się twój stan wewnętrzny. W końcu równowaga to nie jest ostateczny cel, ale ciągły proces samoregulacji. A kiedy uczymy się harmonizować tę energię w nas, dzieje się coś niezwykłego. Zaczynamy dostrzegać wpływ tego na nasze relacje i na świat wokół nas. Yin i Yang nie są obecne tylko w naszym życiu wewnętrznym. Mają również głęboki wpływ na nasze relacje z innymi. W każdej przyjaźni, w każdym romansie, a nawet w miejscu pracy, te energie subtelnie, ale potężnie wpływają na dynamikę. Kiedy spotykają się dwie osoby o przeciwnych energiach, może to stworzyć ogromny potencjał do wzrostu, ale także ogromne napięcie. Wyobraź sobie związek między kimś bardzo yin a kimś bardzo yang. Yin może być bardziej wrażliwy i introwertyczny, szukający momentów spokoju i introspekcji. Z kolei yang może być bardziej asertywny, szukający działania i ciągłych wyzwań. Ta polaryzacja może stać się terenem dla tarć, ale także dla uzupełniania się. Yin może nauczyć Yangę zwolnienia tempa, bycia bardziej empatycznym i słuchania. Yang, z drugiej strony, może pomóc Yinowi wyjść z bezruchu i przejść do działania. Kiedy te dwa bieguny się równoważą, tworzą harmonię, która odzwierciedla zdrowy i dynamiczny związek. Jednakże, gdy jedna z tych stron staje się nadmierna, nierównowaga może prowadzić do konfliktów. Nadmiar yang może prowadzić do agresji lub kontroli, podczas gdy nadmiar yin może prowadzić do bierności i zależności. Zadaj sobie pytanie, czy twoje relacje są harmonijne, czy chaotyczne?
Jeśli czujesz, że czegoś brakuje, możliwe, że w grze jest nierównowaga energii. Ta dynamika znajduje także odzwierciedlenie w środowiskach pracy. Liderzy bardzo yang mogą stworzyć sztywne środowisko, podczas gdy zespół zbyt yin może być zbyt bierny, by podejmować szybkie decyzje. Znalezienie równowagi między tymi energiami jest kluczem do stworzenia bardziej współpracujących i produktywnych środowisk. Teraz, jeśli spojrzymy szerzej, jak ta nierównowaga między yin i yang może wpłynąć na społeczeństwo jako całość. W czasach skrajnej polaryzacji, niekontrolowane energie mogą prowadzić do wielkich konfliktów i podziałów. Ekstremalna polaryzacja nie dotyczy tylko jednostek, ale także ruchów społecznych i politycznych. Kiedy energie yin i yang stają się niezrównoważone w społeczeństwie, efekty mogą być dewastujące. Wyobraź sobie ruch, który w imię empatii, yin, zaczyna tłumić jakąkolwiek formę krytyki czy niezgody, prowadząc do środowiska, w którym wolność słowa staje się ograniczona. Z drugiej strony, ruch nadmiernie yang może stać się agresywny, narzucający się i nietolerancyjny, dążąc do opanowania i kontroli, zamiast promować prawdziwą zmianę. Oba skrajności tworzą środowiska, w których zrozumienie i dialog stają się niemożliwe. Współczesne przykłady pokazują, jak te polaryzacje mogą się manifestować. Polityki nadmiernie pobłażliwe, napędzane przez stronę yin, mogą stworzyć przestrzeń, w której brak granic osłabia strukturę społeczną. Z drugiej strony, polityki autorytarne, odzwierciedlające nadmiar yang, mogą stłamsić wolność i wywołać represję. Niebezpieczeństwo polega na tym, że podążając za jednym z tych biegunów bez świadomości, bez równowagi, generujemy jeszcze większy podział i cierpienie. A oto kluczowy punkt. Indywidualna świadomość wpływa na całość. Kiedy osoba nie jest świadoma swoich wewnętrznych energii, przyczynia się do zbiorowej nierównowagi. Prawdziwa moc transformacji zaczyna się od autorefleksji. Znalezienie równowagi w sobie nie jest tylko osobistą podróżą, ale także kluczowym krokiem do bardziej zrównoważonego i harmonijnego społeczeństwa. Znalezienie równowagi między yin a yang nie jest łatwym zadaniem, ale jest kluczowe, aby żyć pełnią życia i w harmonii. To, co teraz dostrzegasz po zgłębieniu tych pojęć, to fakt, że prawdziwa transformacja zaczyna się od świadomości, że równoważąc tę energię, możesz zmienić sposób, w jaki odnosisz się do siebie, do innych i nawet do świata wokół ciebie. Codzienne życie, pełne wyzwań i presji, często prowadzi nas do intensywnego podążania za jedną stroną, nie dostrzegając konsekwencji. To, czego nauczyłeś się dzisiaj, to że życie w równowadze to więcej niż poszukiwanie powierzchownej harmonii. Chodzi o bycie obecnym, połączenie się z energiami wewnątrz siebie i zrozumienie, że robiąc to, przyczyniasz się do równowagi w swoim życiu, a tym samym w całości. Teraz pytam, teraz, gdy rozumiesz to, co się zmieni w twoim życiu.
Od tego momentu masz szansę zastanowić się nad swoimi energiami i zdecydować, którą drogą podążać. Małe zmiany w sposobie działania, myślenia i interakcji mogą przynieść wielkie przemiany. Teraz, gdy rozumiesz, jak Yin i Yang wpływają na Twoje życie, zapraszam Cię do podjęcia wyzwania na 7 dni. Dzień 1. Obserwuj swoje automatyczne reakcje. Dzień 2. Praktykuj przeciwieństwo tego, co normalnie byś zrobił. Dzień 3. Zwróć uwagę na swoją postawę ciała. Dzień 4. Zauważ, jak się komunikujesz. Dzień 5. Obserwuj swoje momenty odpoczynku i działania. Dzień 6. Przeanalizuj swoje relacje. Dzień 7. Zrób bilans swoich odkryć. Podziel się swoimi doświadczeniami w komentarzach, używając hashtagu wyzwanie Yin Yang. Twoja podróż może zainspirować innych do znalezienia własnej równowagi. I nie zapomnij, jeśli ten film Ci pomógł, zostaw łapkę w górę, podziel się nim z kimś, kto potrzebuje znaleźć więcej równowagi i włącz dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych materiałów. Do następnego filmu.